Nazywam się Jan Długosz. Opowiem wam dziś historię o koronacji Anny Cylejskiej na królową Polski. Roku pańskiego tysiąc czterysta drugiego. Koronacja Anny żony Władysława Króla na królową Polską. Po odbytych w roku przeszłym godach weselnych, Władysław Król Polski obchodził drugą uroczystość koronacji i w niedzielę zwaną Pięćdziesiątnicą w kościele krakowskim Annę żonę swoje przez sprawującego obrządek Dobrogosta arcybiskupa Gnieźnieńskiego na królową Polską namaścił i koronował. Zjechała się na tę uroczystość wielka liczba biskupów, książąt, dostojników i panów, zaproszonych od króla Władysława przez umyślne posły. Ku większemu ich uczczeniu, przez dni kilka odbywały się gonitwy rycerskie i igrzyska szermierzy, których król Władysław hojnemi poczcił darami. Przybyła także na tę koronację matka ukoronowanej królowej Anny, córka króla Kazimierza, która po śmierci pierwszego męża, hrabi Cylijskiego Wilhelma, poszła powtórnie za hrabiego versus Dek, zaproszona przez Władysława króla Polskiego, i pełna pociechy, że ojczyste odwiedziła królestwo i córkę swoje oglądała na tronie, przyczem król Władysław wspaniałymi uczcił ją upominkami.